Tak się cieszę, że cię widzę. Mogę usiąść? Nie zachowuj się jak dziecko. Chcemy powiedzieć ci coś ważnego. Ona mnie nie interesuje. Ale ciebie posłucham. A zaręczyliśmy się. A, ver, a, ver, a, ver, esto es una broma, no? to jakiś żart. Ja, ja, już ja. oficjalnie. Wyznaczyliśmy datę ślubu. No, zobacz. Piękny, prawda? Nie, a to, co z tobą? To nie żart. Ślub za tydzień. Żenisz się już za tydzień? Dlaczego? Nie potrzebujemy czasu na przygotowania. Valeria woli skromną uroczystość bez wystawnego przyjęcia. Zdążymy, nim wyjedziesz na wakacje. Wystarczy, że Twój ślub będzie huczny. Nama na tym nie zależy. Zamieszkajcie razem. Musisz się z nią żenić? Chcemy sformalizować nasz związek. Ona wcale na to nie zasługuje. Chcę dzielić z Walerią życie. Zaakceptuj to. Nie mogę. To żmija Przypominasz Almerej, kiedy tak mówisz. Uspokój się.

Alma, Alma jest, jest świadkiem. Myślisz, że jej uwierzę? Nie jestem głupi. Dobrze. Rób, co chcesz. Jeśli się z nią ożenisz, nie będziesz szczęśliwy. Dziękuję za życzenia. Znawiadamiam cię tylko o naszej decyzji. Nie pytam cię o pozwolenie. Wiesz, no już wiem. Ahora... Teraz muszę iść spać. Con permiso, ya me tengo que Do mojego opiekuna. Postanowiłam odejść. Gaston Ma rację. Jeśli pozostanę w szkole, Theo będzie miał przeze mnie poważne kłopoty. Jego rodzina mnie nie zaakceptuje. A Choć pana nie poznałam, dziękuję za piękny sen. Pora wrócić do rzeczywistości. José Luján Landeros. Landeros. Ona za tydzień będzie moją. Macochą. Przestań.

Potrzebna mi dobra wróżka Alma, Alma no zadzwoń do niej Miała pomóc mi pozbyć się Walerii. Oddychaj głęboko Mia? Czemu płaczesz? Tata żeni się z Walerią. Za tydzień Ratuj

Ja obudź się. Tym razem to poważna sprawa. Biegnij do dźwiękowca. Niech to naprawi. Powiedz, że to pilne i bardzo ważne. Pospiesz się. Ale ten kula czy jest tępy. Ślub ze żmiją? Ono szalał. Gdybym miała go teraz pod ręką, Miguel. Miguel es que te chciałam Ci coś to powiedzieć, Wiem, że jesteś smutny, bo dowiedziałeś się czegoś o swoim tacie. Nie musisz mi o tym opowiadać, ale nawet nie zamierzam. Nie chcę cię znać. Poczekaj. Może to tylko nieporozumienie. I sytuacja wygląda inaczej niż myślisz. Wczoraj wieczorem wystawiłaś mnie do wiatru. Wybacz. Nie wiesz, co mi się przytrafiło. Nie jestem głupi. Zrobiłaś to specjalnie. Miałaś swoje powody. Od razu mnie osądzasz. Tak, mam ważniejsze sprawy na głowie. Ale cię przeprosiłam. Umówiłaś się. Już nie obchodzi mnie, co zrobisz. Gdzie moje pieniądze? Nie powiem. Prostak, mów. Nie poradzisz sobie bez narzeczonego? Nie jesteśmy już parą, ale mogę na niego liczyć. W porządku? Miałeś się do niej nie zbliżać. Sam się o to prosiłeś. Idziemy. Nigdzie go nie ma. Luchana też zniknęła. Ciekawe, gdzie się zaszedł. Co jest? Kłopoty.

Zrozumiał mi, że nie mogę być w tym szkole. Wajda! Postawił na swoje. To przez niego Lujan odeszła. Dokądś czytać, później coś zdecydujesz. Zabiję tego kretyna. To prefekt, wyrzucą ci. Nie obchodzi mnie to. Me vale gorro, me vale gorro lo que me hagan. Roberto no no. Me vale, me vale, tengo que checar. Matarlo, güey, no puede irse, lo ganas a hacer. Ánimo, Me vale gorro.